Siemano, w dzisiejszym filmie będziemy zgadywać jedzenie lub picie w tym kartonie. On wkłada do kartona coś i na przykład jeżeli powiem, że to jest soczek jabłkowy, decyduję, czy to chcę wypić, czy nie, ale jeżeli nie zgadnę, to muszę to wypić. No i w sumie mamy ile? czternaście rzeczy.
Już!
No dobra. Jogurt naturalny.
Chcesz go wypić czy nie?
No proste. Ale jak ja to mam pić?
Z gwinta!
Widzowie, ja sobie zajadam jogurcik, a wy zostawcie subskrypcję i łapeczkę w górę, jeżeli chcecie jeszcze więcej pojebanych filmów. No może na tysiąc subskrypcji, może nagramy piosenkę, kto wie. Dobra, teraz ja. No już!
Zgaduję, że to jest taki mały ten jogurcik chyba z tego. Taki malutki z takim zakręteczką.
No dobra, no uznam ci. To jest mus.
Właśnie!
Dobra, to, czyli to już odkładamy.
Ble. Widzowie, on zamyka uszy.
O! Już? Aha, misie bezowe. Ej, ale ci urwałeś to.
Nie.
Dalej.
Nie, pomidor.
No.
Ale zgadłem, nie muszę tego jeść, nienawidzę widzowie pomidorów. Tego nie będzie wiedział widzowie. Ale to zdrowie.
A, dobra, to są ciasteczko, bo już widzę, że tu czuć.
Jakie?
No ciasteczka te takie herbatniki.
Dobrze. Już się nie mogę doczekać tego, co będzie za chwilę.
Zgadniesz to.
Sprite!
No. Lecimy na speedrunie. A, orzeszki, no to jest, było bardzo proste.
Dobra.
Ej, ej, wyzerować linijkę?
Dawaj. Trzy, dwa. Dobra, tak nie, tak nie wiem.
Zdążyłem na spokojnie.
Teraz tak, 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 otwórz.
Już! Z tyłu.
Kanapka mleczna.
No, dobrze.
Dobra, zjem.
Jesz? Ja też tak zjem. Jogurt daję.
No, coś tego zjesz?
Nie.
Lecimy dalej. Są te wafelki.
No. Chcesz jeść?
Nie.
Żelki, ale jesteś miły. Dobra, no to już w sumie ty już odgadłeś.
Teraz się robi, widzowie, tak, tak.
Daj, daj, ja też chcę.
Ej, debilu, nie o szklanki!
Dobra. Podsumujmy sobie, co wygraliśmy. On wygrał to. Ja wygrałem. Widzowie, dzięki za oglądanie filmu. My się widzimy w kolejnych filmach. No i co? Bye!